Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Monika Pawłowska, posłanka Porozumienia, kiedyś Lewicy, bohaterka no, chyba najgłośniejszego w tej kadencji. Jeszcze trochę do końca kadencji czasu zostało, ale y, z dużym prawdopodobieństwem mogę powiedzieć najgłośniejszego transferu w tej kadencji Sejmu. Dzień dobry pani poseł, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Pani poseł, klub PiS liczy dwieście trzydzieści czterech posłów, ale czy rząd ma poparcie dwieście trzydzieści pięciu? Bo pani poseł, dołączając do Porozumienia, jak rozumiem, zapisała się też do obozu Zjednoczonej Prawicy i wspiera pani poseł w Sejmie rząd Mateusza Morawieckiego, czy nie?
Panie redaktorze, można zauważyć po moich głosowaniach, że zawsze dobre dla Polski projekty popierałam. To nie jest żadne novum.
Pani poseł, jeżeli dobrze pamiętam, bo, bo zwróciłem na to uwagę, chyba dziewięćdziesiąt osiem przecinek pięć zgodność pani poseł głosowania z klubem Lewicy, więc no, jeżeli pani poseł głos-, popierała dobre projekty, to i cała Lewica popierała te dobre projekty.
Będę głosować
Głosowała pani tak jak Lewica.
dokładnie, więc, więc nie zawsze, panie redaktorze, proszę również sprawdzić pewne głosowania, które może, może umknęły, ale tak, zamierzam głosować zgodnie z własnym sumieniem, jeżeli będę uważała, że projekt, ustawa jest dobra dla nas wszystkich, dla Polek i Polaków, będę za nią głosować, co jest oczywiste.
Mhm. No, te półtora procent, tak, marginesu. Ale pani poseł, ale mogła pani poseł nie zapisywać się do żadnej partii, mogła pani wyjść z wiosny, jednak przystąpiła pani do Porozumienia, które jest w koalicji rządzącej. Więc pytam, czy pani poseł wspiera rząd Prawa i Sprawiedliwości, czy głos posłanki Moniki Pawłowskiej można traktować jako pewny? Rozumiem, że mogą być oczywiście wyjątki, ale, ale co do zasady głos za rządem premiera Mateusza Morawieckiego.
Panie redaktorze, wspieram przede wszystkim Porozumienie i lidera tej partii, czyli Jarosława Gowina.
Mhm. Czyli będzie pani głosowała tak jak Porozumienie, to możemy założyć.
Dokładnie będę głosowała tak jak Porozumienie, jednak w pewnych sprawach, kwestiach być może zdarzy się, że się poróżnimy.
Pewnie światopoglądowe najczęściej to będą kwestie, jeżeli się pojawią. Pani poseł, a planuje pani dołączenie do klubu Prawa i Sprawiedliwości?
Panie redaktorze, niczego nie można wykluczyć, jednak na dany moment pozostaję posłanką niezrzeszoną, tak jak zaznaczyłam to w wywiadzie.
To inaczej, chciałaby pani poseł dołączyć do klubu Prawa i Sprawiedliwości?
Panie redaktorze, na dany moment nie planuję, nie prowadzę rozmów, jestem posłanką Porozumienia.
Ale ja pytam, czy, czy na dany moment pani poseł by chciała dołączyć do klubu Prawa i Sprawiedliwości, czy nie? Czy uważa pani poseł, że y, miałoby to sens, będąc członkiem partii koalicyjnej, dołączenie do koalicyjnego klubu?
Wystarczy, panie redaktorze, że jestem członkiem Porozumienia, jestem posłem niezrzeszonym, co daje mi małą możliwość w ważnych dla mnie sprawach głosowania. Inaczej nie jestem objęta dyscypliną partyjną.
Mhm.
Jest to sytuacja bardzo komfortowa na dany moment, powtarzam raz jeszcze.
Pani poseł, niewątpliwie liderem obozu politycznego, do którego pani dołączyła, jest Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości. Mówię o całym obozie. Jak pani ocenia wicepremiera, prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego? Tak, takie bardzo otwarte to pytanie, ale poprosiłbym o, o, o możliwie esencjonalną odpowiedź. Kim dla pani jest Jarosław Kaczyński?
Panie redaktorze, po pierwsze <laughs> jest dla mnie liderem Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Jest wicepremierem. Nie wiem, co mam, co mam więcej powiedzieć.
No pytam, czy, czy patrząc na dorobek polityczny, czy uważa pani, że dobrze przysłużył się Polsce?
Osobą wyjątkowo charyzmatyczną.
Czy to, co robi od lat Jarosław Kaczyński w polskiej polityce, to jest absolutnie pozytywny dorobek i cieszy się pani, że dołączyła do obozu, którego on jest właśnie liderem, twarzą, szefem?
Jak, jak rozumiem, jest trzech liderów w obozie koalicji rządzącej. Jest to pan prokurator Ziobro, premier Gowin i premier Kaczyński. Więc mamy trzech liderów, taki trójpodział władzy, bo bez tych trzech podmiotów koalicja rządząca nie byłaby w stanie rządzić.
A te napięcia w obozie Zjednoczonej Prawicy, pani poseł, jak pani ocenia to, co dzieje się teraz?
Każdy z tych postaci.
Te mówienie o przyspieszonych wyborach, no, krytyka wzajemna koalicjantów. Uważa pani poseł, że to jest dobry moment faktycznie, żeby myśleć o, o przyspieszonych wyborach, chociażby o skróceniu tej kadencji Sejmu?
Nie, uważam, że to jest bardzo zły moment na to, żeby mówić o, o przedterminowych wyborach. Jesteśmy w czasie pandemii. Powinniśmy skupić się przede wszystkim na pomocy przedsiębiorcom, pomocy pracownikom, na walce o zdrowie i życie obywateli. Nie zajmować się wojenkami politycznymi, nie podążać drogą A W S u, która jest bardzo niebezpieczna. Jednak chciałabym zauważyć, że z tej drogi można zawrócić. Należy postawić na dialog szczery, konkretny, oparty na wzajemnym zaufaniu. Uważam, że premier, to znaczy no, ja oczywiście te rozmowy pozostawiam liderowi własnej partii i uważam, że nikt jak premier Gowin nie sprawdza się w takich momentach, dlatego że jest to człowiek dialogu. Niejednokrotnie nam pokazał, że potrafi zbudować kompromis, który zadowoli wszystkie strony no, przykładowego sporu.
Mhm. Pani poseł, na swojej stronie internetowej przed wyborami pisała pani: zatrzymamy butę i arogancję władzy, pociąg pychy i Bizancjum łamiącego podstawowe prawa obywateli. Czy to pani poseł tak bardzo się zmieniła w tym krótkim czasie? Czy pociąg PiS może po wyborach na właściwe tory wjechał?
Panie redaktorze, nie wszystko mi się podoba i nie wszystkie reformy mi się podobają, które podejmuje Prawo i Sprawiedliwość.
Pani poseł, ale ja przesłuchałem uważnie wszystkich wystąpień pani poseł w Sejmie i pani poseł się nic nie podobało.
Proszę, proszę mi powiedzieć, co mi się nie podobało, wtedy mogę się odnieść konkretnie.
No to tak krótko z wystąpień, z wystąpień sejmowych, pani poseł. Co do tego, że już od pięciu lat rujnujecie Polskę, nie mam żadnych wątpliwości. To osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku chociażby.
Jest to, na pewno jest to jakiś punkt dotyczący...
Tu mam więcej tych cytatów.
Mhm.
Dążycie do tego, żeby każda, każda ustawa, każdą ustawą zrobić z państwa polskiego swój folwark. Żałosne, małe i podłe, takie jak wasze polityczne standardy. Listopad dwa tysiące dwudziestego. No sporo tego, pani poseł. No w zasadzie tylko krytyka.
Panie redaktorze, mhm. każda moja wypowiedź odnosiła się do konkretnych punktów.
Mhm.
Nie chciałabym tutaj y, przytaczać, ale jeżeli pan redaktor sobie życzy, to jak najbardziej.
Ale rujnujecie Polskę od pięciu lat? Rujnujecie Polskę? To, to jest chyba taka <laughs> całościowa dosyć ocena.
Y, proszę zajrzeć, panie redaktorze, proszę zajrzeć do mojego okręgu, gdzie politycy być może niższego szczebla, ale PiSu, zaszczepili się całkowicie poza kolejnością, poza personelem medycznym. Dochodzi do przeróżnych sytuacji patologicznych. Najbardziej raziło mnie na przykład to, że szpitale dla chorych są zamknięte. Dla chorych z wypadku, którzy umierali w karetkach. Czy to nie jest jakaś patologia, panie redaktorze? Tutaj moje zdanie i podejście do sprawy nie zmieniło się.
Mhm. Jasne, pani poseł, ale, ale krytykowała pani tę władzę jako taką, nie, nie tylko za te konkretne sprawy, jak, jak wspomniana teraz, ale, ale mówiła pani, rujnujecie Polskę, musimy powstrzymać ten, ten pociąg Prawa i Sprawiedliwości.
Niejednokrotnie apelowałam.
To pani obiecała swoim wyborcom, więc pytam, czy pani poseł zmieniła swoje poglądy?
Nie zmieniam swój okręg, panie redaktorze, bo nawet jeżeli wypowiadam się w ten sposób, to odnoszę się do konkretnych rzeczy i konkretnych spraw.
Czy to PiS się zmienił?
Należało przytoczyć również moje słowa, które odnosiły się do okręgu, gdzie wiele pozostawało i nadal pozostaje do życzenia. W tym przypadku nic się nie zmieniło.
Mhm, to pani poseł, jeszcze raz to pytanie postawię. Czy, czy pani nie zmieniła swoich poglądów? Są takie same, tak samo ocenia pani rządy Prawa i Sprawiedliwości jak, nie wiem, kilka miesięcy temu? No, no bo trudno jakoś sobie to wszystko, pani poseł, ułożyć po prostu, te, te wypowiedzi i no, chociażby samą przynależność do wiosny Roberta Biedronia z przynależnością teraz do obozu Zjednoczonej Prawicy. I myślę, że, że wiele osób może to dziwić.
Z przynależnością, panie redaktorze, do porozumienia. Z przynależnością do porozumienia tutaj należy postawić, postawić wykrzyknik.
Mhm. Ja powiedziałem Zjednoczonej Prawicy, więc błędu nie popełniłem, pani poseł. Porozumienie to Zjednoczona Prawica.
E, jednak jest oddzielnym bytem, podobnie jak
Umowa, jest coś takiego jak umowa koalicyjna, wspólny rząd.
Oczywiście, że jest coś takiego, panie redaktorze, jak umowa koalicyjna i wspólny rząd. Jednakowoż są też w nim odrębne byty, takie jak partie polityczne i jedną z tych partii politycznych jest Porozumienie Jarosława Gowina.
To pani poseł o parę spraw z programu Wiosny jeszcze tak krótko zapytam. Popiera pani cały czas te postulaty, jak na przykład wycofanie religii ze szkół, równość małżeńską niezależnie od płci, aborcję na żądanie? To ciągle są pani postulaty?
Panie redaktorze, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o sprawy dotyczące aborcji, to również wyjaśniałam niejednokrotnie, ale zrobię to po raz kolejny, ponieważ w tym konkretnym punkcie różnimy się bardzo z porozumieniem Jarosława Gowina.
Jasne, czyli zdania pani poseł tu nie zmieniła, a równość małżeńska?
Po pewnym momencie, nie, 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 panie redaktorze, w pewnym momencie należy dokończyć moją myśl.
Popiera pani poseł małżeństwa homoseksualne?
W pewnym momencie, jak został złamany kompromis aborcyjny, uważam i uważałam, że krok w tył jest niemożliwy. Co za tym idzie, należy dopuścić do bezpiecznego przerywania ciąży do dwunastego tygodnia. Jednak stopień emocji, eskalacji emocji jest tak rozbudzony, że nie dojdziemy do porozumienia jako dwa plemiona.
Tylko już do kropki pani poseł poproszę.
Należy przeprowadzić referendum. Tutaj już się zgadzamy z premierem Gowinem i uszanować głos większości.
A mówiła to pani poseł Monika Pawłowska, należąca do Porozumienia Jarosława Gowina. Dziękuję bardzo pani poseł. Wszystkiego dobrego, życzę dużo zdrowia.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę. Kolejne sedno sprawy oczywiście jutro. Dobrego dnia, do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.